Cześć, mam na imię Karol, jestem nauczycielem fotografii i fotografem. I jako nauczyciel fotografii spotykam, <laughs> tak jak każdy z nas, bardzo dużo różnych osób. Bardzo często są to osoby, które mają dużą wrażliwość, czasem nadwrażliwość, dużo problemów osobistych, historii. I kiedy widzę, że jest to taka rzecz, przez którą nie mogą się przebić na zewnątrz, bo nie mogą przepracować pewnych spraw, to chyba jest tak dobre określenie, nie mogą ich przepracować albo kryją się z nimi, nie chcą o nich mówić, to wtedy, starając się jednocześnie być bardzo subtelnym i delikatnym, podsuwam im książkę Nan Goldin, The Ballad of the Sexual Dependency. Daję na weekend, na tydzień i jestem ciekaw reakcji. I zdarzyło się tak nie raz, nie dwa, że ta książka uwolniła osoby. Pokazała im, że to, jak wygląda ich życie, to jest normalne, w sensie, że po prostu mogą tak żyć, mogą o tym opowiadać, mogą traktować fotografię w ten sposób, że mogą się przejrzeć trochę w tej fotografii, albo sobie wytłumaczyć, albo zaakceptować pewne rzeczy. Nie chcę tego przegadać, ponieważ temat jest bardzo delikatny, a książka jest bardzo ważna. Mam nadzieję, że przy okazji jakichś spotkań o niej porozmawiamy. The Ballad of the Sexual Dependency Nan Goldin jest to jedna z ważniejszych książek w współczesnej historii fotografii. Dała akces, dała odwagę kolejnym pokoleniom fotografów do bycia autentycznymi. I tak myślę o tej książce i bardzo ją polecam. Zgooglujcie sobie, także są filmiki na YouTubie oczywiście o tej książce. Nan Goldin się wypowiada, tłumaczy, czemu tak, a nie inaczej to wszystko wyglądało. Życzę Wam miłego dnia. Zapraszam do współpracy jakiejkolwiek w przyszłości. Już niedługo Szkoła Karola, warsztaty myofotografii. Link do pobrania ze spisem lektur pod filmem. Cześć.